Halo?
Halo, dzień dobry. Proszę pana, dodzwoniłem się do firmy transportowej.
Tak?
Proszę pana, bo mam takie pytanie, czy pan organizuje wyjazdy za granicę?
Znaczy przewozy osób, czy
Proszę pana, no bo mam takie pytanie, pan nie jest rasistą, tak?
Nie.
No to bardzo dobrze, bo proszę pana, ja potrzebuję przewieźć 23 murzynów na Ukrainę z Polski i proszę pana, no ile by to kosztowało? Oni mogą nawet w samochodzie dostawczym jechać czy w ciężarówce, bo im to nie przeszkadza na pewno i ten, tylko ile by to kosztowało, chciałem się zorientować.
To znaczy, no to takiego transportu nie jestem w stanie panu zorganizować.
Ale proszę pana, no oni pojadą w dostawczaku zwykłym, to ja tam służby celne opłacę, nie będzie problemu, proszę pana. Halo?
No.
No co, dałoby się to?
Ja niestety nie jestem w stanie panu zorganizować takiego transportu.
Proszę?
Nie jestem w stanie panu zorganizować takiego transportu.
A, boisz się, tak?
Nie, nie boję się.
Boisz się, tak, dobra. Nie przewieziesz mi murzynów, dobra. Dobra, taki jesteś. A, boisz się, przyznaj się, boisz się.
Nie.
Boisz się, kurwa, wiem, że się boisz. Ale dobra, ej, opłacę wszystko, przewieziemy murzynów, będzie kasa, wszystko będzie. Mogę ci ze dwóch dać.
Nie, nie jestem zainteresowany transportem.
A, boisz się, dobra, boisz się. No to jak to będzie? Nie bój, że się, no przewieziemy i basta. I zapominamy o wszystkim.
Nie, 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 nie.
Boisz się, dobra, rozłączam się na razie.